Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jednostka napędowa VQ35D jest przedstawicielem wspólnego japońskiego przemysłu samochodowego firmy Nissan. Potężna jednostka napędowa, przeznaczona głównie do montażu w crossoverach. Charakterystyka techniczna. Silnik VQ35D jest kontynuatorem serii Nissana. Jest to 3-litrowy silnik o wysokiej żywotności i zwiększonej mocy. Jednostka napędowa stała się pierwszym przedstawicielem nowej linii silników z oznaczeniem VQ. Po sukcesie pojawiło się sporo silników o tym oznaczeniu i różnych pojemnościach. Infiniti Q50 z silnikiem VQ35D. Nowy 3,5-litrowy silnik w najpopularniejszej modyfikacji ma moc 280 km, ale w zależności od modelu parametr ten może wahać się od 230 do 250 km w 2 generacji i od 260 km do 300 km w 3 generacji. Różnice między tymi dwoma wariantami dotyczą kolektora dolotowego, kanałów głowicy cylindrów, wzmocnionego bloku cylindrów i mniej sztywnych sprężyn zaworowych. Pod względem technicznym silnik jest początkowo wyposażony w kuty wał korbowy i korbowody, długość 144,2 mm, tłoki pokryte molibdenem, wysokość sprężania 30,1 mm, oraz system zmiennych faz rozrządu CVTC na wałkach dolotowych. Charakterystyka wałków rozrządu, fazy 240/238, wznios 9,57/9,57 mm. Pojazdy terenowe były wyposażone w wałki rozrządu z fazą 230/232, wznios 9,0/9 mm. Hydrokompensatory w VQ35D są nieobecne, regulacja luzów zaworowych odbywa się metodą selekcji popychaczy, co 100 000 km. Rozważmy główne parametry techniczne jednostki napędowej.